Ostatnio April coraz częściej łapała się na dziwnych myślach o tym, co dzieje się z jej życiem. W przypływie rozpaczy dziewczyna zdawała się nic nie wiedzieć o farmie, na której mieszkała. Tymczasem jej wujek Simon, który znał się na hodowli zwierząt, potrafił także naprawić prawie każdy samochód. Ciocia Vanessa dobrze gotowała, opiekowała się zwierzętami domowymi, a w wolnych chwilach robiła na drutach. Dlaczego jestem inna? Dlaczego nic nie wiem o farmie? April zadawała sobie to pytanie w myślach. Dziewczyna wiedziała, że mogło być to spowodowane urazem głowy, którego doznała w wyniku wypadku rok wcześniej. April nic nie pamiętała, bo według wujka Simona straciła wtedy przytomność. Stary pick-up dziewczyny uderzył w drzewo, a ona sama mocno uderzyła się w głowę. Najwyraźniej to spowodowało tymczasową amnezję, która uniemożliwiła April normalne życie. Tak się więc złożyło, że wszystko, co przydarzyło się April przed wypadkiem, zniknęło z jej pamięci. Oczywiście ciocia Vanessa i wujek Simon starali się wypełnić te luki i od czasu do czasu opowiadali siostrzenicy o jej przeszłości. April dowiedziała się, że jej rodzice byli geologami, którzy zginęli w katastrofie lotniczej na Alasce. W tym czasie ich córka miała zaledwie pięć lat. Jako że April nie miała innych krewnych, cała opieka nad nią spadła na barki Vanessy i Simona Mitchellów. Para mieszkała w jednym z gospodarstw położonych w znacznej odległości od dużych miejscowości. Mitchellowie nie mieli własnych dzieci, więc mała April stała się dla nich niczym córka. Jako dziecko byłaś bardzo posłuszną dziewczynką, kochanie. Nie pamiętam dnia, kiedy sprawiłabyś, że czulibyśmy się nieswojo, powiedziała z dumą ciocia Vanessa. W takich chwilach April wpatrywała się w ciotkę, desperacko próbując przypomnieć sobie swoją przeszłość. Farma Mitchellów znajdowała się pośrodku niczego, prawie nie było tam innych ludzi. Wyjątkiem były dni handlowe, kiedy małżonkowie sprzedawali wszystkim własne produkty. April zawsze była zaskoczona faktem, że można żyć tak długo z dala od cywilizacji. Naprawdę przez kilka lat robiłam wszystko ramię w ramię z wujkiem i ciotką? Gdzie są moi przyjaciele? A gdzie znajomi ze szkoły? Zastanawiała się April. Dziewczynę pociągały wielkie miasta, które wydawały się jej centrum wszechświata. Gdy zaczynała rozmowę z wujem o wyjściu choćby do sklepu spożywczego, zawsze spotykała się z odmową. Jesteś jeszcze za słaba, April. Poza tym przed wypadkiem nie lubiłaś miasta. Wydawało ci się hałaśliwe, brudne. To nie farma, gdzie każde drzewo czy pagórek są ci znajome, powiedziała z uśmiechem ciocia Vanessa.
Czy naprawdę byłam taką samotniczką? Dlaczego mam tak nieodpartą chęć pojechania do miasta? April pomyślała z powątpiewaniem. Oczywiście dziewczyna rozumiała, że konsekwencje urazu głowy mogą być nieprzewidywalne, a w przypadku amnezji w naturalny sposób wpłynęło to na jej charakter i zachowanie. Jakby na potwierdzenie tej teorii, ciocia Vanessa ciągle mówiła o tym, że po takich urazach ludzie często się zmieniają, a nawet nabywają niekiedy jakieś nadprzyrodzone zdolności. Kiedyś, chyba w Kentucky, był taki przypadek, gdy po wstrząśnieniu mózgu budowniczy nagle zyskał dar przewidywania, dodał wujek Simon. Wyjaśnienia krewnych wyglądały tak naturalnie, że April ani trochę nie wątpiła w ich szczerość. Ciocia i wujek dziewczyny byli dość dziwnymi ludźmi, którzy mieli swoje zasady. Z nieznanych April powodów Vanessa i Simon nie zachowali jej zdjęć z dzieciństwa, które według nich spłonęły podczas pożaru. Jak mam pamiętać swoją przeszłość, skoro nie ma żadnego potwierdzenia, jak wyglądało moje życie przed wypadkiem? Dlaczego leczono mnie w domu, a nie w szpitalu? Zastanawiała się April. Jakby uprzedzając to pytanie, Vanessa Mitchell natychmiast rzuciła. Przez pierwsze dwa dni po wypadku byłaś w szpitalu miejskim, a potem wujek Simon zabrał cię do domu. Codzienne wizyty u lekarzy były kosztowne, więc znaleźliśmy wyjście z sytuacji. April poczuła się wtedy nieswojo. Pomimo faktu, że odpowiedź ciotki Vanessy wydawała się logiczna i przemyślana, dziewczyna uważała, że jej brak intuicji do zadań na farmie wiele jej mówił. April nie wiedziała, jak doić krowy czy robić na drutach. Główny dochód Mitchellów stanowiła sprzedaż mięsa i nabiału, więc od czasu do czasu wujek Simon musiał jeszcze przyjmować klientów na farmie. W takie dni, dziwnym zbiegiem okoliczności, dla April zawsze znajdował pracę w odległej części farmy. Sprzątanie stodoły albo sortowanie zebranych buraków czy kukurydzy. Na początku April myślała, że to tylko zbieg okoliczności, ale kiedy zaczęło się to powtarzać regularnie, zdała sobie sprawę, że jej krewni celowo ukrywali ją przed ludźmi. Dlaczego to robią? Czego mogę się dowiedzieć od nieznajomych? Zadawała sobie pytanie w głowie dziewczyna. Niestety nigdy nie otrzymała na nie odpowiedzi. Ciocia Vanessa i wujek Simon nadal zachowywali się tak, jakby nic niezwykłego się nie wydarzyło. Zajmowali się rolnictwem, handlem i wszystkim, co się z nim wiązało. Czas płynął niepostrzeżenie. April, podobnie jak poprzednio, żyła samotnie i marzyła o opuszczeniu farmy, która stała się dla niej wręcz obrzydliwa. Dziewczyna była praktycznie pewna, że urodziła się i wychowała w mieście, a nie na odludziu. Oczywiście April mogła po prostu uciec z farmy, ale było to o wiele trudniejsze niż mogło się wydawać na pierwszy rzut oka.
W nocy wujek Simon osobiście zamykał wszystkie okna i drzwi w domu, a w ciągu dnia zawsze miał April w zasięgu wzroku. Na dodatek gospodarstwo znajdowało się w znacznej odległości od najbliższych miejscowości, przez co dotarcie do nich pieszo było niemal niemożliwe. Przede wszystkim April chciała poznać prawdę, która była przed nią ukrywana niczym najlepiej strzeżona tajemnica. Co działo się w mojej przeszłości, skoro tak gorliwie to przede mną ukrywają? Analizowała April. Nie mogąc dowiedzieć się czegokolwiek od krewnych, April postanowiła sama dotrzeć do prawdy. Wykorzystując moment, w którym Vanessa i Simon Mitchell przetwarzali mleko na twaróg, April zakradła się do ich sypialni, aby przejrzeć szuflady. Jako że miała mało czasu, od razu zabrała się do działania. W szafie i na półkach nocnego stolika nie znalazła nic specjalnego. April trafiła jednak w szufladzie biurka na prawo jazdy należące do dziewczyny Elizabeth Douglas. Co ciekawe, na zdjęciu była dziewczyna, która wyglądała bardzo podobnie do April. Miejsce urodzenia wskazywało, że nie był to stan Iowa, ale Nebraska. W tym momencie głowa April przeszył ostry ból, a jej umysł wypełniły obrazy i wizje z przeszłości. Klęcząc, dziewczyna przycisnęła dłonie do skroni i cicho zapłakała. Łzy zalewały twarz April, co nie przyniosło jej jednak ulgi, a jedynie jeszcze bardziej pogorszyło i tak już zły stan. Krok po kroku, obraz po obrazie, dziewczyna przypominała sobie wszystko. Wcale nie nazywała się April Mitchell, ale właśnie Elizabeth Douglas. Tego pamiętnego dnia wracała od przyjaciółki, która mieszkała w małym miasteczku położonym w północnej części stanu Iowa. Humor Elizabeth był doskonały, a życie wydawało się jej przewidywalne i szczęśliwe. Niestety dziewczyna nie zdążyła wrócić do domu przed zmrokiem, a po drodze zastał ją szybko zbliżający się zmierzch. Co stało się później, Elizabeth przypomniała sobie z wielkim trudem, bo jej ostatnim wspomnieniem były reflektory samochodu, który jechał pod prąd. Potem pojawił się strach, ból i ciemność, które w całości ją pochłonęły. Wszystko to przemknęło przez głowę Elizabeth w ciągu zaledwie kilku minut, dlatego świadomość tragedii, która się wydarzyła, sprawiła, że jej serce zabiło z szaleńczą siłą. Pogrążona w smutnych wspomnieniach dziewczyna zupełnie zapomniała o czasie i opamiętała się dopiero, gdy za jej plecami rozległy się czyjeś kroki. April? Co ty tutaj robisz? Dlaczego szuflada biurka jest otwarta? Krzyczała Vanessa Mitchell, nie kryjąc oburzenia. Elizabeth odwróciła się i spojrzała na kobietę oczami pełnymi łez.
Dlaczego okłamywałaś mnie przez cały ten czas? Nie jestem April, prawda? Po prostu wykorzystałaś fakt, że straciłam pamięć w wypadku i oszukałaś mnie. Nie jestem twoją siostrzenicą, powiedziała głośno dziewczyna. Nie wiadomo, jakby się to wszystko skończyło, gdyby w tym momencie do pokoju nie wszedł Simon Mitchell. Mężczyzna natychmiast zrozumiał, o co chodzi i zmierzył Elizabeth złym spojrzeniem. Dopiero wtedy dziewczyna zdała sobie sprawę, że przez cały ten czas była w paszczy lwa i nawet nie podejrzewała, jakie niebezpieczeństwo czyha na nią ze strony mieszkańców domu. April, po prostu nie jesteś sobą. Ta dziewczyna ze zdjęcia na prawie jazdy to wcale nie ty. Owszem, wygląda jak ty, ale to nic więcej, oświadczył Simon Mitchell tonem nieznoszącym sprzeciwu. Elizabeth po raz pierwszy widziała mężczyznę tak wściekłego, co sugerowało, że przez cały wcześniejszy czas umiejętnie on udawał. Teraz, gdy wszystko wyszło na jaw, Mitchellowie pokazali całą swoją oszukańczą naturę i chęć wykorzystania dziewczyny. Widząc nieskrywaną groźbę w oczach Simona, Elizabeth zdała sobie sprawę, że od tej pory będzie więźniem w domu przestępców, którzy wmawiali jej, że są jej krewnymi. Co więcej, rodzice Elizabeth wcale nie umarli, ale wciąż mieszkali w Nebrasce i na pewno się o nią martwili. Stając się więźniem nikczemnych małżonków, dziewczyna całkowicie straciła możliwość wychodzenia na podwórko. Mogła tylko poruszać się po domu i spać w pokoju z zamkniętymi na klucz drzwiami. Elizabeth oczywiście nie miała telefonu i nie mogła dać nikomu żadnego znaku życia. Dodatkowo na dziewczynę spadła część obowiązków, które polegały na pomocy w kuchni przy owocach i warzywach. Dżem wiśniowy, dżem jabłkowy i przecier z bakłażana cieszyły się dużym zainteresowaniem klientów, co przyniosło Mitchellom dodatkowe dochody. Pewnego razu, gdy Elizabeth zakręcała pokrywkę kolejnego słoika z dżemem, przyszła jej do głowy bardzo ciekawa myśl. A co jeśli by tak wysłać wiadomość? Zagryzając wargi, analizowała dziewczyna i sięgnęła po czarny marker. Przy pracy czas płynął niepostrzeżenie. Patrząc na efekty tych działań, Vanessa Mitchell liczyła słoiki z dżemem i szacowała zysk, jaki przyniosą. Dwa dni później kolejna partia dżemu wiśniowego rozeszła się jak ciepłe bułeczki. Słoiki z przysmakiem trafiały tylko do stałych klientów, w tym także do Michaela Watsona. Mężczyzna samotnie wychowywał pięcioletniego syna Bobiego i od czasu do czasu uwielbiał rozpieszczać go domowymi słodyczami. Tak było i tego dnia, kiedy Michael otworzył dziecku słoik dżemu wiśniowego, aby posmarować świeżą kromkę białego chleba. Mężczyzna, biorąc wieczko w rękę, już miał je wyrzucić do kosza, gdy nagle ujrzał dziwny napis wykonany czarnym markerem. Napis głosił: Pomocy, zostałam porwana, wezwij policję.
Po przeczytaniu tego Michael aż się wzdrygnął. Zauważył już wcześniej, że z Simonem i Vanessą Mitchell chyba nie wszystko było w porządku. Zaczęło się pięć lat temu, kiedy ich jedyna córka, April, zginęła w wypadku samochodowym. Od tego czasu para stała się samotna i praktycznie nie opuszczała gospodarstwa. W sprawach zawodowych byli prawdziwymi profesjonalistami, ale we wszystkim innym wywoływali tylko zdziwienie. Michael mógł sobie wszystko wyobrazić, ale coś takiego? Trzymać kogoś siłą to mógł być prawdziwy szok. Wzywając policję, mężczyzna szybko przedstawił sytuację, a godzinę później farmę Mitchellów odwiedziły radiowozy. Najbardziej zaskakujące było to, że Simon i Vanessa nawet nie pomyśleli, aby coś ukryć czy czemukolwiek zaprzeczać. Nawet niezbite dowody nie mogło ich przekonać, że Elizabeth to nie ich zmarła córka April. Tej pamiętnej nocy Simon Mitchell wracał z targu, który potrwał dłużej niż zwykle. Widząc auto leżące w rowie, mężczyzna doznał silnego déjà vu. Zatrzymując się, wysiadł z samochodu i wyciągnął z bocznej kieszeni miniaturową latarkę. Gdyby nie dziewczyna prowadząca nie tak dawno rozbitego Forda, Simon po prostu ominąłby to miejsce. Widok młodej nieznajomej w tarapatach obudził w jego duszy dawno zapomniane uczucia. Pięć lat wcześniej jego jedyna córka April uległa strasznemu wypadkowi. Niestety zmarła przed przybyciem karetki pogotowia, co pogrążyło jej rodziców w stanie głębokiego żalu. Sytuacja była tu na tyle podobna, że Simon nie mógł się powstrzymać i postanowił wyciągnąć dziewczynę z pojazdu. Jako że Elizabeth wciąż oddychała, zaniósł ją do swojego auta i wciskając pedał gazu do oporu, popędził w kierunku farmy. Tam wraz z żoną udzielili dziewczynie pierwszej pomocy. W przeszłości Vanessa była pielęgniarką i wiedziała, jak radzić sobie z tego typu obrażeniami. Gdy Elizabeth się obudziła, okazało się, że całkowicie straciła pamięć, co skłoniło małżonków do podjęcia niezwykle ryzykownego kroku. Po naradzie Simon i Vanessa postanowili przekonać Elizabeth, że jest ich siostrzenicą. Jako że dziewczyna była bardzo słaba, dość łatwo było ją oszukać. Tylko dzięki determinacji i zaradności Elizabeth udało jej się oswobodzić z niewoli psychicznie chorych ludzi. Oczywiście biorąc pod uwagę sytuację, Simon i Vanessa nie zrobili nic dla ludzkiej krzywdy, a po prostu próbowali stworzyć iluzję, że ich zmarła córka nadal żyje. Tak czy inaczej, małżonkowie musieli odpowiedzieć za to przed sądem. Otrzymawszy upragnioną wolność, pierwszym krokiem Elizabeth było odwiedzenie swojego wybawcy, który mieszkał zaledwie piętnaście mil od feralnej farmy Mitchellów.
Dziękuję za troskę i życzliwość. Podpisałam około dwudziestu słoików i tylko ty wezwałeś policję, ze łzami w oczach powiedziała dziewczyna. Nie dziękuj mi, tylko lepiej mojemu synowi. Ma bzika na punkcie tego dżemu. Może kiedyś go zrobisz? Zapytał Michael z uśmiechem. Elizabeth odwzajemniła uśmiech i obiecała zrobić Bobiemu tyle słoików z dżemem, ile on i jego tata tylko będą w stanie unieść. Dziewczyna wiedziała też, że od teraz będzie ostrożniejsza i nigdy więcej nie pozwoli wodzić się za nos czy też bezczelnie wykorzystywać.